Ulepszenie z ranka powstrzyma primordianka. Wybierz mądrze.
Proszę we mnie nie strzelać. Dziękuję.
Mogę włączyć poro. I tak starajmy się w miarę razem trzymać.
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. No i oczywiście dostałam gówno totalne.
Aj, jestem idiotą.
No, ja dostałam gówno na Serafin.
Mogłem punkty doświadczenia wziąć.
Ja wzięłam. No właśnie PD nie ulepsza jeszcze nic z tego, co mam odblokowanego.
Rozmiar obszaru. Co mi daje rozmiar obszaru? Wezmę pancerz.
No to ostatnio powiedziałeś, co robi rozmiar obszaru.
No tak, no. No tak myślę. No na Jinx to bezużyteczne trochę.
Ej, chodźmy pozbierać te takie, wiecie, czyneczki.
U nich też siano leci chyba.
No.
Ja jeszcze nie mam żadnego ulepszenia na HP, nie? Pojawia się zadanie Yumi.
A co, jakie to zadanie?
Nie wiem,
O, idę, idę.
Wpisz, tak, by uzyskać zadanie. Jak mam wpisać, jak muszę kurwa walczyć?
na dole, na dole. Musimy biec.
Ale jakbym chciała help, to nie mogę.
Ale gówno.
No ja też.
No, ja bym chciała jakiś damage.
O kurwa, ale gówniane itemy.
I guess wezmę.
O kurwa.
Podoba mi się to, że mam 100 CS-ów na minutę.
No essa.
Gdzie ta Yumi?
Gdzie jest ta Yumi? A w tym
Nie powiedzieliście, że tutaj. O kurwa, kotek.
Bo jest kurwa narysowana, nie? O. Dobra, słuchajcie, ja biegnę do tego.
Biegniemy.
Nie, bo będzie po kolei, różne cele będą, więc nie biegnij może każdy.
Nie zostawiajcie mnie tutaj, proszę.
Aha.
Chodź, kotek. A dawaj, biegniemy do góry. Chodź.
Dobra, zbieramy.
O kurwa.
O!
Śmierć i podatki.
Ej, dobra, słuchajcie to. Mam ichti wegetarianina. Od czasu do czasu zabity wróg w chwili śmierci puści zdrowie do podniesienia.
Zajebiste.
Aj, zajebiste.
Fajne.
A ja mam zyskujesz 1% prędkości ruchu za każde dwie jednostki przyspieszenia, albo zyskujesz 100 jednostek przyspieszenia R-ki.
Nie, Erka nie jest taka dobra na Jinx.
Czy ja wiem, dużo bije.
Nie no, jest dobra. To jest, aj.
Ja mam co w ogóle 45 sekund, bo ja wzięłam to z tym 100 jednostek przyspieszenia.
Na RC?
No.
No to u ciebie będzie zajebiście tą Serafiną. Bo ja częściej darła pizdę.
No, przyspieszenie jest w ogóle zajebiste. Ja w pewnym momencie miałam co 10 sekund ulta.
Chodźcie tutaj. Chodźcie do strzelanka.
Ej, na środku się coś... Nie wiem, czy nas jakby nie przyciąga do środka mapy?
A, bo widzę, dobra.
Takie kolorowe? Wiesz co chodzi?
Widzę, no.
Nie.
Ale nie przyciąga. Na środku jest spell od tej, od MF-ki.
A, okej, czyli to pewnie to.
Ale już podniosłam, shielda mam. W sensie, kto ma, ten ma, nie?
Pociąg Final City. Punkty doświadczenia biorę.
A czym się ulepsza ten pociąg? A, obrażeniami. Nic mi się to nie podoba.
Ale mi się nie podoba, że mam te wirujące kółka wokół siebie.
No ja też mam, ale dosłownie nie miałam nic innego.
One są fajne, ale no nie na Jinx.
One są ogólnie, one to odpychają?
O kurwa.
No.
Niby tak, ale szczerze mówiąc to ja nie widzę, żeby one jakoś...
Tak nie czułam tego odpychania, jak ostatni raz je miałam.
No.
No tak.
To? Tego to chyba HP. Sorry, bo ja patrzę, co się ulepsza z czym. Bo ja w ogóle nie mam regenu żadnego, nie?
No, ja też zwracam takie rzeczy uwagę.
To jest trochę problematyczne, więc mam nadzieję, że będzie dużo tych kurwa apteczek leczyć, bo...
<laughs>
O, szansa nakryta. Ej, bo ja już nie mogę... O kurde. Ja już nie będę mógł sobie dodać AD więcej. Bo mam już 4 wsadzone.
No właśnie ja to ostatnio zrobiłam i nie ogarnęłam tego wcześniej.
No ja też właśnie tak mam i...
No to chuj. Mam bezużyteczne rzeczy wzięte, na to wychodzi. Że tak powiem, w tych małych runach.
No to ja też mam takie, jedyne co mam użytecznego to HP.
Nawet regena żadnego nie znalazłam po drodze.
To ja mam kryta i punkty doświadczenia.
Znaczy, no ja mam PD, HP.
Ja mam na razie dwie statystyki.
No.
Ale mam też pancerz i przyspieszenie umiejętności. No przyspieszenie umiejętności jest w sumie z moim tym, z autoatakami się skaluje, ale
O kurwa.
Mega broken na te rakietki możesz je mieć i na ulta co 10 sekund.
no. No ale wolałbym na przykład jakiś AD i movement speed.
Ała!
Biorę Tibersa.
No, teraz.
Dobra, biorę jeszcze regenerację zdrowia.
Ja już mam wszystkie bronie.
Nie mam ulepszenia na Tibersa, ale... <laughs> Zobacz to.
No i chuj niech napierdala.
Pomocy!
To było ogniwo.
I co, i rzeczywiście biega sobie Tibbers i bije? No właśnie zginął.
No. O. <laughs> Może się zaraz pojawi.
Boże, Kog'Maw do mnie robi ten, jak Michael Jackson.
O Jezu.
Tak robi?
<laughs>
<laughs> Tak robił.
Kog'Maw wchodzi i robi Jagata, o nie!
<laughs>
Tylko nie to!
Uwaga! O.
A bo on działa tylko 20 sekund, ten Tibers. On nie ma HP.
Okej.
Zamroziłam wszystkich, no.
Co to za kotwica? Aha, dobra.
Nie ma problemu.
Nie wiem, spoko, ziona. O kurwa!
Mhm.
To leciało we mnie 10 tych działek naboi i nie dało się tego zdodżować.
Aj! Dobra, szansa na kryta. Zwykłe obrażenia wezmę.
Było spoko.
Mhm. Jakie znowu zadanie Yumi? Normalna jest ta kobieta.
Ale dobrze, dobrze, bo ona nam ten dała wtedy dobre, no, statystyki.
Ona daje te fajne rzeczy. Dobra, idę do niej.
Wiesz.
Idę do niej razem z moim niedźwiedziem.
Idź, idź.
Kozacki jest ten Tiber. Niestety nie mam jak go ulepszyć, a ulepszony byłby pewnie jeszcze lepszy, ale...
No i belwety przyjechały.
Dobra, gdzie jest?
Chyba do tej Yumi musi kilka osób podejść.
O, też mi się tak wydaje. 4 muszą podejść nawet. Bo tu są takie króliczki narysowane.
A rzeczywiście.
Musicie wszyscy być w niej.
Złap gryzacza.
O kurwa.
Podniesienie karty na stałe zapewnia 5% obrażeń.
O kurwa!
Nie, mam gówno same.
Zmniejszasz swój czas, swój rozmiar o minus 3% i tracisz 20% maksymalnego zdrowia. Zyskujesz 20% prędkości ruchu i 36 przyspieszenia
<laughs>
Dobra, ja biorę damage na wszystkie
umiejętności. Kusi w chuj, nie?
Dawaj, dawaj.
karty. Obyśmy zbierali teraz karty.
Wiesz, wiesz.
Jesteś mała.
<laughs>
Ja się leczę, jak podnoszę złoto.
Aha.
Tylko gold digger w chuj.
<laughs> Ale serio miałam do dupy inne.
No ja mam na przykład takie, że jestem mega squishy, ale jestem mega malutka i szybka.
Nie, ale jak ja zabijam przeciwników i wypada to HP z nich, to jest OP.
Tak, no. To prawda.
Bo ja was wszystkich tym leczę.
No.
Dobra, mam ten, energię do działka.
Tak jakbyś po prostu grała bardem.
Mam energię do działka, więc spróbujcie do niego podejść. I jak będzie potrzeba, to...
Jak będzie potrzeba, to wsadź, bo na razie nie ma.
No.
Teraz bez sensu, jakbyś dała.
No zaraz będą cię nasra tych małych, nie?
Czy ktoś pukał, czy mi się wydaje?
Chyba ci się wydawało.
Ja pukałam.
Delulu.
Aha.
O, chilek. O, byk.
Dobra, wkładam, bo 3 się pojawiły.
Okej, króliczki.
Chyba umrę, bo mnie wyjebał byk na one shota. Co jest? Aha, zapomniałam, że mam mało HP.
Dobra, zabiłem byka.
<laughs>
<laughs>
Sorry, my bad.
Patrzcie na to.
Nie mogę.
Mamy ulepszony ten żarostrzał, ten taki.
A co to jest za ziomek? On nie bije?
Swój defense.
Aha.
To jest nasz kumpel.
Siema.
Czemu ją podniosłaś?
A czemu nie?
No bo ona wstawała zaraz.
Ale to nie ma cooldownu. Ja podniosłam was wszystkich.
Mi się wydaje, że to ma cooldown. W sensie, że następnym razem jak ona padnie, to nie będziesz mogła jej podnieść od razu.
Nie, możesz. Tego nie można i tak od razu.
No, musi się bateria załadować, nie?
Ale musi się baterię załadować, ale ja podniosłam waszą trójkę jakby ile myślę.
No. No i jak jakby masz pełną baterię i dobra, dajmy na to, że ja mam pełną baterię, ktoś nie podniesie, następnym razem nie będę miał pełnej.
No.
A jakby mnie ktoś nie podniósł, to chyba
No ale
No nie, nie, to zawsze jest,
miałbym.
nigdy nie ma.
nie, zawsze jest pusta.
Nie, nie miałbyś. Zawsze jest pusta. To zależy od czasu, jakby im dłużej jesteś w grze, tym dłużej się ładuje.
20 sekund do ulta. No sobie świetnie poradziliśmy.
O kurwa.
Ten Tibbers jest tak zabawny.
No szansa na kryta.
On nawet nic nie robi teraz.
No.
<laughs>
Bomba.
Bomba klat.
Tibbers, zabij bombę.
Dobra, nie było nic lepszego. Ale masz, Agata, tych pierścieni wokół siebie.
Grom. No.
Czy ten grom kiedyś padnie?
No, strasznie, nie?
No.
Właśnie mam wrażenie, że nie.
O, padł. Wjebałam w niego jakieś 1000, 100 tysięcy dipsa i padł.
Mam na maksa tą, wiecie, te... No wiecie co.
Ale jest napierdzielando.
No pewnie.
<laughs>
Etap gry na 20 poziomie już mi się podoba.
Dobra, szansa na krytę zwiększę.
Podnieście tą baterię. Będzie potrzebna niedługo pewnie.
Dobrze, mamo.
Bo w tej 12 minucie jest taki ten... Oro. Dobra, ja to podniosę, kurwa, bo...
No idę przecież.
<laughs> Podniosłam.
Ale damage wchodzi.
No. No teraz też coś bije.
Realnie, jakby zamiast tych pierścieni miałbym coś innego, jak można było wymienić. Byłoby fajnie. I te małe runy też bym wywalił.
A stańmy sobie tutaj.
Pancerz bym wywalił na obrażenia.
Wydaje mi się, że dopóki się nie zrespią tamte, to możemy stać.
Być może.
To jest urgot. Ej, bo uwaga.
O kurwa, o kurwa.
A!
Problemy.
Kłopoty Najmana.
No, takie wiecie.
Znowu zadanie od Yumi. Ale ostatnio nie było tych zadań.
Gdzie?
A one też dobre rzeczy dają.
To
No tak, trzeba je
No.
teraz, dopiero teraz pracowaliśmy.
odblokować. One się odblokowały, no.
No właśnie, nie? To nowe się kacze.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie do niej.
Chodźcie do Yumi.
Radę, dacie radę?
No chyba tak.
Jest.
Nie. Możemy zabić tego odmowę najpierw.
Macie.
Nie? One są minimalnie irytujące.
Okej, pancerz.
Dobra, chodźcie do Yumi.
Dobra, to jest tu.
Mam czerwoną kropkę.
No zajebiście, kurwa, ja tu nic nie widzę oprócz czerwonych kropek.
Mam.
Dobra, jest.
A, dobra, jest tutaj.
No i mam takie
Dajesz o 30% więcej obrażeń odległym wrogom. Dobra.
Ej, mogę teraz...
Dobra.
Ej, ja teraz mam to, co Ola.
O, to wiesz.
<laughs>
My w ogóle działo mieliśmy odpalone, że ta Aurora gada coś?
Nie, chyba nie.
No, ona chyba gada, bo lepszyliśmy te totemy.
Mieliśmy, mieliśmy.
A.
Dobra, fajny damage wchodzi.
Teraz jest jeszcze lepsze to, bo ja mało tych przeciwników zabijałam, nie?
No tak, dlatego właśnie się ucieszyłam, że też mam to.
Yumi AI. No to podejście mi się wydaje mocniejsze niż na to.
No, 100%.
No i w sumie nie umarłam jeszcze ani razu.
Ja raz umarłam.
Ja chyba raz.
Chyba, nie wiem. A, umarłam chyba dwa razy. Jeszcze raz umarłam, bo zdziwiłam się, że mnie krowa zone-shotowała.
A no.
Zapomniałam, że być może mam 20% więcej obrażeń.
Czy może masz 10 HP?
<laughs>
To mam jakieś 10 HP.
No nie no, patrzcie, jak te moby znikają. Przez te ulepszenia Yumi.
No.
No.
Bardzo dużo dają.
No ja jedyne, co teraz muszę uważać, to na tę działkę.
Ale możesz stać blisko mnie na przykład i ja mogę blokować je, nie?
Aha.
Bo ty, że... Ej, bo to jest ten.
No ja...
A pancerz się zwiększy.
Tam jest jakiś duży koleś. Duży mężczyzna, jak się go boję trochę.
Ej, trochę dużo osób mnie goni,
Boisz się dużego mężczyzny?
Ej, pomocy, pomocy, bo mnie goni jakiś zjeb.
wiecie?
Ale uciekasz od nas!
No od niego uciekam też! No co, mam z nim stać i umrzeć?
Pyk, karciocha. Deszcz ognistych królików.
Dobra, ulepszyłam Patika.
Nie no, teraz to ta briar powinna zniknąć.
Mam nadzieję.
Też mam taką nadzieję, ale kurwa, jak on do nas dojedzie.
Wiecie, co byłoby fajniejsze, gdybym miała regen HP, żebym mogła przeżyć dłużej.
No.
Kurde, wydaje mi się, że ktoś powinien się zająć mobami wokół, a ktoś briar.
No.
No teraz mamy dealerów, nie?
Nie wiem.
No wtedy był problem, że jak Alicja umarła,
Tak, no generalnie jest jak ten. Jak Brotato.
No.
to już nic nie robiło wrażeń.
Dobra, fajne te wampiry. Nawet mi to wyszło.
Dobra, Erki nie używam.
Ja też ostatnio
Kurwa, jak ja zapierdalam.
My mamy cały czas full HP, nie?
nowość. Pełny zestaw przedmiotów ulecz 25%.
Ty, po co ja uleczyłam?
To jest 25 sztuk złota.
Chyba HP wezmę.
A rozpierdol.
Ale nie właśnie.
Opinia o nowym czempionie? Nie wiem jeszcze. W sensie średnio mi się podoba.
Dobra.
Ale zobaczymy. Składa się on, w sensie on polega na swojej ten. Na swojej pasywce w 100%, nie?
Mam też... No.
Składasz Nashora, Guinsoo i lecisz resztę full AP. Bo pasywka nie ma cooldownu. A bije procentowo damage.
Wybierz.
Więc lecisz
Znajoma ze Szczecina.
Mhm.
100% pod pasywkę.
Dobra, nie rozłączajmy się.
Co mówię się?
Dobra, briar.
Znajoma ze Szczecina napisała do mnie, żebym się zgłosiła w konkursie, bo jej dziewczyna teraz pracuje w kinie w Poznaniu i darmowe bilety.
Gameplay jak Neko. No.
Bo nikt się nie zgłosił jeszcze w tym konkursie.
Mhm.
Dobra, teraz schodzi ta briar. Robimy ją na sukę.
Idę po expa.
A
Nie?
nie ma sensu expa zbierać.
A, dobra, okej.
Bo już jest full ten, nie? Ja mogę ją tankować, tylko musicie ją bić.
No ja nie mogę do nich podejść czasem, bo...
Oj, odepchnąłem ją
No jak idę.
O nie, jestem sama.
mocno. I ereczka, cyk. O nie, ona mnie fokusuje teraz.
Nie Ameryki.
Patrz, no zaraz padnie.
No.
O nie, odepchnęła mnie i dużo zadała.
Biegać. O.
I wiecie co, jak ona odpycha, trzeba się ustawić tak, żeby nie wypchnęła za arenę.
Jeszcze ani razu mnie nie wypchnęła za arenę.
Jeszcze ani razu nie.
Nie da się.
No to dobrze się ustawiasz.
Nie?
Da się solo ten tryb grać? Nie wiem. Chyba nie.
Tak,
Da się?
Da się, da się.
da się, da się.
Da się.
Obojętnie jakby ile osób, max 4 po prostu.
Udało się.
Tak.
Taken. No nie, to
Ej, dobra, to teraz odblokowaliśmy briar.